Ta biedna, moi drodzy, zacofana Kambodża i trzeci świat, te brudne ulice i ten niedobry street food tutaj, to zacofanie, Rambo biegający po buszu, strzelający do Wietkongu. No to są takie historie właśnie z internetu. Chodź, coś ci pokażę.
To, co widzisz na ekranie, to U C osiemdziesiąt osiem Wyndham Garden B K K jeden, jeden z najciekawszych projektów inwestycyjnych w samym sercu Phnom Penh, stolicy Kambodży. U C osiemdziesiąt osiem to ponad czterysta pięćdziesiąt dziewięć jednostek w jednym kompleksie, czterdzieści sześć pięter premium hotelu i rezydencji, lokalizacja B K K jeden, najbardziej prestiżowa dzielnica miasta z restauracjami, kawiarniami, centrami biznesowymi i ambasadami w zasięgu spaceru. I co jest najważniejsze dla inwestora? U C osiemdziesiąt osiem oferuje dziesięcioletni program gwarantowanego zwrotu z najmu G R R z atrakcyjnym, stałym przychodem rocznym, który działa niezależnie od tego, czy osobiście korzystasz z apartamentu, czy nie. To oznacza, że nawet jeśli nigdy tu nie przyjedziesz mieszkać, twoja nieruchomość pracuje na ciebie. Przychody z najmu są wypłacane regularnie, co daje stabilność i przewidywalność zysków przez nawet dziesięć lat. U C osiemdziesiąt osiem łączy w sobie rezydencje od ergonomicznych studio i one bedroom, luksusowe two bedroom, aż po premium penthouse'y i oczywiście większe apartamenty. To oznacza, że możesz dopasować inwestycje dokładnie do Twojej strategii kapitałowej. Projekt zarządzany jest przez światowej klasy operatora Wyndham Garden, co podnosi standard usług i sprawia, że U C osiemdziesiąt osiem jest chętnie wybierany przez najemców premium oraz turystów biznesowych. Inwestowanie tutaj to nie tylko najem, to także potencjalny wzrost wartości kapitału wraz z rozwojem Phnom Penh, miasta, które w ostatnich latach notuje dynamiczny wzrost popytu na nieruchomości i stałą migrację ekspatów oraz profesjonalistów. Programy G R R w U C osiemdziesiąt osiem dają Ci gwarantowane przychody przez pięć lub dziesięć lat, wypłaty w dolarach oraz profesjonalne zarządzanie całym najmem bez Twojego zaangażowania. To oznacza, że możesz sam mieszkać tu przez część roku albo wrzucić nieruchomość do programu najmu i spokojnie zarabiać, nawet gdy jesteś tysiące kilometrów stąd. Chcesz mieć szczegółową ofertę z liczbami, wariantami i prognozami zwrotów? Skontaktuj się z nami, a prześlemy Ci pełną prezentację U C osiemdziesiąt osiem Wyndham Garden z realnymi scenariuszami dla inwestorów. I to nie jest oferta marzeń, to jest oferta inwestycyjna oparta na faktach i liczbach. Varsovia Estate, twój polski adres w egzotycznej Azji.